Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam.
Surprise!
Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Cicho.
Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Cicho.
Sto lat, sto lat, żyje nam.
Panie Przemku Stolarski. Tak, pierdol pan. Stolarz. <laughs> Ziomeczku, słuchaj, z okazji twoich urodzin chciałbym życzyć ci zdrowia, szczęścia, pomyślności, piwa, wódki, miłości, miłych dni, ciekawych wrażeń i spełnienia wszystkich marzeń. Dobra, napiję się, ziomek, z tobą szampanika, nie ma lipy. Twoje zdrowie, sto lat.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam.
Szampan to w łeb klepie, moment. <laughs> A jakby ci tak Stasio pakiet mini za trzysta na szarana rzucił. <laughs> Albo na mikrę. Malina by była. Sto lat. Taka drobna rada. Nie pij tyle, ziomek. Znów będziesz w niedzielę kaca leczył. Nie warto. Git malinka, pozdrowionka. Sto lat, ziomek. Git malina jest. Strzałka. Nara. Tego szampana wypiję. Nieźle klepie.
Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Twoje zdrowie. Sto lat.
Sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.